Witam na kanale Projekt Historia. Dzisiaj przybliżę Wam historię czołgu M dwadzieścia sześć Pershing, jego specyfikację oraz jego użycie bojowe. Historia. Rozwój tego czołgu można prześledzić do liczby prototypów wyprodukowanych wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, jako następcę używanych wówczas M cztery Shermanów. Jednym z tych prototypów był czołg średni T dwadzieścia, który był ciężej opancerzony niż Sherman. Ostatecznie rozwinęło się to w konstrukcję T dwadzieścia dwa i T dwadzieścia trzy z różnymi przekładniami, z których wszystkie znajdowały się z tyłu pojazdu zamiast z przodu, jak w Shermanach. Konstrukcje te były porównywalne z T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, ale nie zostały one szybko przyjęte, ponieważ M cztery spisywał się fantastycznie w walce w Afryce i we Włoszech. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku kontynuowano rozwój z różnymi interesami, zaczynając od koncepcji zamontowania armaty dziewięćdziesięciu milimetrów do walki z ciężko opancerzonymi niemieckimi czołgami i fortyfikacjami w Europie. Pierwszą była seria T dwadzieścia pięć, która była ulepszonym T dwadzieścia trzy z działem dziewięćdziesięciu milimetrów, ale zaprojektowali także większy i bardziej opancerzony projekt T dwadzieścia sześć. Konstrukcja zawierała armatę dziewięćdziesięciu milimetrów i przedni pancerz o grubości stu dwóch milimetrów, który był pochylony. Jednak konstrukcja ważyła około czterdzieści ton, co zmniejszyło jej mobilność i wytrzymałość, ponieważ nadal wykorzystywała stary silnik Shermana. Zaczynając od przekładni elektrycznej, projekt okazał się zbyt skomplikowany do użytku w terenie i został zastąpiony przekładnią Torqmatic w T dwadzieścia sześć E jeden. Projekty zostały ostatecznie sfinalizowane jako T dwadzieścia sześć E trzy, który był wersją produkcyjną T dwadzieścia sześć E jeden. Produkcja rozpoczęła się w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Do końca miesiąca wyprodukowano dziesięć sztuk, a do grudnia trzydzieści. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku było już ich siedemdziesiąt, a do lutego sto trzydzieści dwa. Nawet zbudowane w listopadzie T dwadzieścia sześć E trzy dotarły do Europy dopiero po kilku miesiącach, dlatego pierwsze modele pojawiły się w Europie w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. T dwadzieścia sześć E trzy został przyjęty przez armię amerykańską jako czołgi ciężkie M dwadzieścia sześć Pershing. Powody, dla których Pershing został opóźniony do czasów serii T dwadzieścia, wywołały wiele kontrowersji. Dziś panuje zgoda, że powodem, dla którego Pershingi nie wkroczyły szybciej do walki, była kombinacja doktryny niszczycieli czołgów, logistyki i samozadowolenia. Doktryna T D, czyli niszczycieli czołgów, dyktowała, że niszczyciele czołgów były główną siłą przeciwpancerną, podczas gdy siły pancerne były siłami wsparcia i eksploatacji, więc siła ognia czołgów przeciwko innym czołgom nie była priorytetem, co doprowadziło do dużego sprzeciwu, gdy Ordnance próbował opracować ciężki czołg z dziewięćdziesięciomilimetrową armatą.
Logistyka zaopatrzenia pola bitwy oddalonego o ponad trzy tysiące mil od fabryki była trudniejsza, gdyby M dwadzieścia sześć Pershing i amunicja do niego musiały być dostarczane, podczas gdy bardziej powszechny Sherman mógłby, mógłby być łatwo dostarczony. Samozadowolenie sił lądowych armii przytłaczających osiągów Shermana w początkowych fazach drugiej wojny światowej ugruntowało przekonanie, że M cztery i ich armaty siedemdziesięciopięcio i siedemdziesięciosześciomilimetrowe będą odpowiednie w przyszłej walce, co spowodowało, że zostały przewyższone przez nowsze i lepsze czołgi niemieckie. Użycie bojowe. Misja Zebra. Rozmieszczenie M dwadzieścia sześć Pershing, w tamtym czasie nadal nazywanym T dwadzieścia sześć E trzy, ponieważ nie zostały one formalnie przyjęte, w, w Europie odbyło się w ramach misji Zebra, kierowanej przez generała Barnesa. Misja Zebra była formą oceny bojowej czołgów M dwadzieścia sześć w Europie. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku transport czołgów M dwadzieścia sześć rozmieszczonych w grudniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku przybył do Antwerpii z zaledwie dwudziestoma czołgami. Czołgi po raz pierwszy przybyły do Paryża w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wraz z, z generałem Barnesem i kilkoma wysokimi rangą oficerami z dowództwa samochodu, samochodów pancernych, sił lądowych armii i poligonów Aberdeen. Przybyło również dwóch cywilów z Fisher Tank Arsenal i Aberdeen Proving Ground. Ten ostatni był ekspertem od dział dziewięćdziesięciu milimetrów. Ci ludzie pomogli przyspieszyć szkolenie i wyposażenie dwudziestu czołgów M dwadzieścia sześć w jednostkach. Generał Eisenhower przydzielił M dwadzieścia sześć do dwunastej Grupy Armii pod dowództwem generała Omara Bradleya, który wysłał je do pierwszej Armii i podzielił je między trzecią i dziewiątą Dywizję Pancerną. Oficerowie i nowi członkowie załogi czołgu spędzają okres od jedenastego lutego do dwudziestego trzeciego lutego na szkoleniu zapoznawczym na nowych czołgach. Czołg, czołgi M dwadzieścia sześć odbyły swoją pierwszą misję bojową dwudziestego piątego lutego. Trzecia Dywizja Pancerna zaatakowała przez rzekę Roer, a dziewiątego Dywizja trzy dni później. dwudziestego szóstego stycznia pod Elsdorf zgłoszono pierwszy M dwadzieścia sześć Pershing zniszczony w walce. Pershing nazwany Fireball kompanii F trzydziestego trzeciego Pułku Pancernego został przebity przez niemiecki czołg Tygrys strzałem prosto w jarzmo. To natychmiast zabiło strzelca i ładowniczego. Po wystrzeleniu dwóch kolejnych strzałów, które uszkodziły elementy Fireballa, sam Tygrys próbował się cofnąć z pozycji i unieruchomił się na gruzach. Schwytany ładowniczy załogi Tygrysa potwierdził zabójstwo, a także pokazał dowody fotograficzne. Fireball został odesłany do napraw i był ponownie gotowy do akcji siódmego marca.
Tego samego dnia M dwadzieścia sześć w kompanii E Welzdorf zdołał zniszczyć Tygrysa i dwa Panzer cztery. Tygrys jeden został trafiony z odległości około dziewięciuset metrów pociskiem H W A P, a drugi, strzał T trzydzieści trzy A P, spowodował katastrofalną eksplozję. Dwa Panzer cztery również zostały zniszczone pociskami A P. Te sam, ta sama załoga zniszczyła również innego Panzera cztery, jadąc w kierunku Kolonii. Inny Pershing został unieruchomiony pierwszego marca przez ostrzał artyleryjski, zabijając dowódcę czołgu, sierżanta Keya, i powodując ogromne uszkodzenia elementów M dwadzieścia sześć, zmuszając go do naprawy przez kilka tygodni. Inne awarie Pershinga obejmują awarię silnika i pękanie komponentów, ale wszystkie zostały łatwo naprawione w ciągu kilku dni. Około szóstego marca Pershing, dowodzony przez kapitana Graya, wpadł w zasadzkę na Nashorna, który przebił przedni pancerz z odległości trzystu metrów. Dzięki pełnemu cudowi cała załoga przeżyła, ale ich Pershing stał się jednym spośród dwudziestu oryginalnych, które nie przetrwały wojny. Tego samego dnia w Kolonii Pershing z kompanii E trzydziestego drugiego Pułku Pancernego pod dowództwem sierżanta Erleya zniszczył czołg Panther przed katedrą w Kolonii, co zostało słynnie uchwycone na filmie przez Jima Batesa z Signal Corps. To było bardzo ciekawe starcie, ponieważ załoga niemieckiej Pantery nigdy nie widziała czołgu Pershing i myślała, że to jakiś nowy niemiecki czołg. Poskutkowało to tym, że strzeli, że nie strzelili do M dwadzieścia sześć, a ten oddał w ich stronę strzał w kadłub w taki sposób, że kierowca czołgu Panther zniknął z powierzchni ziemi. Kiedy niemiecka załoga się otrząsnęła, co się stało, zaczęła jak najszybciej uciekać z czołgu. Jednak M dwadzieścia sześć poszedł za śladem i strzelił do Pantery jeszcze dwa razy. Mniej więcej w tym samym czasie Pershing z kompanii D zniszczył Tygrysa jeden dwoma pociskami przeciwpancernymi, a inny Pershing z kompanii G zniszczył Panzera cztery trzema pociskami M osiemdziesiąt dwa A P C B C. Innym opo-, oporem napotkanym w Kolonii i podejściu do Renu były rozmieszczone działa przeciwlotnicze, ale ładunek wybuchowy w dziewięćdziesięciomilimetrowych pociskach okazał się bardzo skuteczny w ich niszczeniu. Pluton pięciu Pershingów dowodzonych przez porucznika Grimballa w dniach siódmego i ósmego marca pomagał w zdobyciu mostu Ludendorff w bitwie pod Remagen. Most został uszkodzony podczas bitwy, ale nadal był nienaruszony, chociaż M dwadzieścia sześć Pershing nie był w stanie go przekroczyć w porównaniu z M cztery i niszczycielami czołgów ze względu na ich większą wagę i szerokość, co wskazuje, że M dwadzieścia sześć nie są logistycznie solidne w infrastrukturze Europy. Dopiero dwunastego marca zostaną udostępnione promy do transportu Pershingów przez Ren. dwudziestego piątego marca do Europy przybyła dodatkowa dostawa czołgów M dwadzieścia sześć, łącznie czterdzieści czołgów, z czego dwadzieścia dwa trafiły do drugiej Dywizji Pancernej, a osiemnaście do piątej.
Dodatkowe Pershingi przebyły od tego czasu do końca wojny w dniu ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Do tego czasu do Europy dotarło łącznie trzysta dziesięć Pershingów, dwieście w jednostkach bojowych i tylko pierwszych dwadzieścia, które kiedykolwiek brały udział w akcji przeciwko wrogowi. Koniec wojny w Europie skierował uwagę na Pacyfik, gdzie wciąż trwała bitwa o Okinawę. Rosnące straty pancerne Stanów Zjednoczonych spowodowane japońskimi działami przeciwlotniczymi i przeciwpancernymi kalibru czterdziestu siedmiu milimetrów oraz żądania czołgistów amerykańskich dotyczące lepszego czołgu spowodowały, że Ordnance wysłał misję podobną do misji Zebra, aby wzmocnić wojska amerykańskie na Okinawie. Statek z Pershingami wypłynął trzydziestego pierwszego maja i miał dotrzeć do Okinawy trzydziestego czerwca, ale ciągłe postoje spowodowane priorytetami transportowymi spowodowały, że czołgi dotarły na miejsce dwudziestego pierwszego lipca, kiedy to działania wojenne zakończyły się miesiąc temu. Niemniej jednak Pershingi nadal były rozładowywane przez czołgi desantowe L C T. trzydziestego lipca tylko cztery z dwunastu Pershingów zostały rozładowane, zanim reszta została skierowana do Naha z powodu ostrzeżeń przed tajfunem. Pershingi na Okinawie miały zostać przydzielone do sto dziewięćdziesiątego trzeciego i siedemset jedenastego Batalionu Czołgów, a zaznajomienie rozpoczęło się dziesiątego sierpnia. Jednak szkolenie zostało przerwane, gdy Japonia poddała się piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, końc-, kończąc życie bojowe Pershinga podczas drugiej wojny światowej. Dodatkowo pod koniec wojny pojawiła się bardzo krótka, niemal eksperymentalna seria superciężkiego czołgu T dwadzieścia sześć E cztery jeden Super Pershing, cięższa o siedem ton od zwykłego Pershinga, uzbrojona w nową, długolufową wersję armaty T dziewięćdziesiąt milimetrów T piętnaście E jeden. W założeniu nowa konstrukcja miała być zdolna zniszczyć każdy napotkany niemiecki czołg. Podczas testów pociski z tej armaty przebijały pancerz o grubości dwustu piętnastu milimetrów nachylonym pod kątem trzydziestu stopni z odległości ponad dziewięciuset metrów, tysiąca yardów, a z dziewięćdziesięciu metrów, stu yardów penetrowały nawet trzysta milimetrów pancerza. Specjalnie dla tej armaty zaprojektowano nowy typ amunicji z prędkością wylotową pocisku wynoszącą prawie tysiąc dwieście metrów na sekundę. Gdy pociski kalibru osiemdziesięciu ośmiu milimetrów długiej armaty Tygrysa Królewskiego miały prędkość wylotową wynoszącą tysiąc sto trzydzieści metrów na sekundę. W jednym ze znany, znanym starciu Super Pershinga z Tygrysem Królewskim tak niemiecki czołg został za-, zidentyfikowany przez Johna P. Irwina, działanowego w załodze Super Pershinga. Można do tego podchodzić sceptycznie, do tego zeznania, z powodu małej liczby czołgów typu Panzerkampfwagen sześć B Tygrys dwa występujących na froncie zachodnim. Amerykański czołg zniszczył niemieckiego przeciwnika, strzelając do niego z około pięciuset metrów. Po drugiej wojnie światowej M dwadzieścia sześć Pershing został przeklasyfikowany na czołg średni M dwadzieścia sześć Pershing, aby zaspokoić potrzeby armii w zakresie czołgów, ale jego specyfikacja nie była zadowalająca do roli ze względu na niską mobilność i wagę ciężką. Mimo to M dwadzieścia sześć Pershing stał się pilnie potrzebny, gdy Armia Ludowa Korei Północnej nagle zaatakowała Koreę Południową, uzbrojoną w dostarczone przez Sowietów T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Korea Południowa i stacjonujące tam siły amerykańskie nie miały opancerzenia oprócz lekkich czołgów M dwadzieścia cztery, ani odpowiedniej broni przeciwpancernej do odparcia ataku T trzydzieści cztery. W Japonii rozpoczęto poszukiwania odpowiedniego pancerza, a armia amerykańska była w stanie zdobyć trzy M dwadzieścia sześć Pershing w magazynie Ordnance. Choć były w złym stanie, zostały szybko wyremontowane i szesnastego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku wylądowały w Korei, jako jedyne czołgi średnie dostępne w Korei. Te trzy czołgi ruszyły na linię frontu dwudziestego ósmego lipca i walczyły z siłami Korei Północnej trzydziestego pierwszego lipca, ale zostały utracone, gdy silniki przegrzały się z powodu braku pasków klinowych. Po ataku komunistów służby kwatermistrzowskie sięgnęły po wszelkie dostępne rezerwy czołgów M dwadzieścia sześć. Według oficjalnej historii armii amerykańskiej do Korei wysłano nawet kilka czołgów, które stały jako pomniki w forcie Knox. Po tym wydarzeniu ze Stanów Zjednoczonych do Korei wysłano więcej czołgów średnich, głównie sześć, siedemdziesiąty i siedemdziesiąty trzeci Batalion Czołgów Uzbrojonych w M cztery A trzy Shermany, Pershingi i M czterdzieści sześć Patton. Wysłano również osiemdziesiątą ośmiotysięczną siedemdziesiątą drugą Batalion Czołgów z Japonii, przemianowany na osiemdziesiąty dziewiąty. Po przybyciu do Korei wszystkie bataliony czołgów przybywają do Korei około ósmego sierpnia. Pierwsza misja bojowa z Pershingiem w tej grupie miała miejsce na północy od Daegu, w miejscu znanym jako Kręgielnia. To tutaj Pershingi zmierzyły się z trzema T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć i zdołały je zniszczyć. M dwadzieścia sześć okazał się czymś więcej niż przeciwnikiem T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, ponieważ mógł przebić pancerz tego czołgu z przodu i z tyłu przy użyciu amunicji F A B.
podczas gdy T trzydzieści cztery nie mógł nawet przebić przodu Pershinga. Po listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku brak wrogich czołgów i wady mechaniczne Pershinga w porównaniu z Shermanami spowodowały, że wiele z nich zostało wysłanych z powrotem do Stanów w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku i zastąpionych ulepszonymi czołgami M czterdzieści sześć Patton, które były zmodernizowanymi M dwadzieścia sześć Pershingami, wykonane, aby być bardzo, bardziej niezawodnymi. Seria czołgów Patton była w zasadzie oparta na projekcie M dwadzieścia sześć Pershing. M dwadzieścia sześć służył przez ostatnie kilka lat w amerykańskiej strefie okupacyjnej w Europie i były dostarczane aliantom Ameryki podczas zimnej wojny. Belgia otrzymała czterysta dwadzieścia sześć jednostek tego czołgu, Francja i Włochy również otrzymały Pershingi, choć później zastąpiono je przez M czterdzieści siedem Patton. Pierwszy prototyp Pershinga powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Jego produkcja odbywała się między latami tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery do czterdzieści pięć. Wszystkie egzemplarze wyprodukowane to dwa tysiące dwieście dwanaście sztuk. Silnik napędzający w M dwadzieścia sześć to silnik gaźnikowy rzędowy, ośmiocylindrowy Ford G A F V osiem o mocy pięciuset siedmiu koni mocy. Transmisja była hydro-, hydromechaniczna. Pancerz wynosił od trzynastu do stu piętnastu milimetrów. Warto zapamiętać jednak, że nie są to duże wartości, ale pancerz był dobrze kątowany, więc większość pocisków się po prostu od niego odbijała i ślizgała. Długość czołgu to osiem metrów i sześćdziesiąt i sześćset pięć, i sześćdziesiąt pięć centymetrów. Szerokość to trzy przecinek pięćdziesiąt jeden metra. Wysokość z karabinem maszynowym to dwa przecinek siedemdziesiąt osiem metra. Prześwit czołgu to zero przecinek czterdzieści cztery metra, co powodowało, że Pershingi idealnie sprawdzały się w terenach bojowych na błocie. Masa bojowa czołgu to czterdzieści jeden przecinek dziewięć dziesiątych tony. Uzbrojenie. Czołg był uzbrojony w jedną armatę M trzy kalibru dziewięćdziesiąt milimetrów i siedemdziesiąt pocisków do niej. Dwa karabiny maszynowe M tysiąc dziewięćset dziewiętnaście A kaliber siedem sześćdziesiąt dwa i pięć tysięcy sztuk nabojów. Oraz na szczycie wieży był zamontowany jeden karabin maszynowy Browning M dwa H B kalibru dwanaście i siedem milimetra z pięćset pięćdziesięcioma nabojami. Załoga liczyła pięć osób: dowódcę, kierowcę, pomocnika kierowcy, ładowniczego i celowniczego. Mam nadzieję, że spodobał, spodobał Wam się ten materiał o M dwadzieścia sześć i liczę, do kom-, liczę na to, że będziecie komentować ten kanał i częściej go odwiedzać. W przyszłości mam nag-, nadzieję, że nagram więcej materiałów tego typu i nie będą związane tylko z bronią pancerną, ale również z lotnictwem, pojazdami, jak i samochodami, nie tylko wojennymi, ale również z maszynami rolniczymi. Zachęcam do komentowania i zostawienia subskrypcji. Pozdrawiam.